Marshall!
Gotowy, Ryder! Drabina! Uf, uf. Dobrze, schodźcie!
Ojej!
<laughs> Tu, Ryder.
E, Ryder, znaleźliśmy naszą słonicę.
Świetnie, to gdzie teraz jest?
W namiocie Marshalla.
U mnie?
Myślę, że jest głodna.
O nie! Chyba nie zjada mojej przekąski bananowej, prawda?
Tak, już prawie kończy. Hej! <laughs> Uważaj!
Jej, widać, że jest spragniona.
Słonie potrzebują dużo jedzenia i picia także.
Jej rodzina mogła pójść do wodopoju. Przekonajmy Gildę, żeby poszła tam za nami. Rocky?
Słucham cię, Ryder.
Zapakuj swój pojazd bananami i niech Gilda idzie za tobą.
Się robi!
Pieski z Psiego Patrolu mają kolejny świetny plan. <laughs>
Spotkajmy się w pobliżu drzew z bananami. Zumo, nie spuszczaj jej z oka.
Albo może z ucha.
No dobrze, banany załadowane.
Ta katapulta bananów działa!
Świetnie! Dlaczego nie wchodzi do wody? Przecież chce jej się pić.
Tęskni za rodziną. Zajmij ją, póki nie znajdziemy stada.
Nie ma sprawy. Uf, uf. Działko wodne!
<laughs> Jej, co ona robi? Weszła do wody.
Tak!
O, powiedz ser! O! Cóż, może to nie jest idealne zdjęcie dzikiej natury, ale wyszło naprawdę dobrze.
Haha, bardzo śmieszne.
<laughs> Mówi Ryder.
Ryder, znalazłam brata Gildy. I jej mamę. Wygląda na to, że zsunęła się ze stromego zbocza. I nie może wyjść.
O, o, mamy problem. I to bardzo duży.
A to ciekawe. Jak wyciągnąć biednego gruboskórzca z przerażającej przepaści?
Mm? Co?
Musimy wciągnąć mamę słonia na górę.
Rubble pomoże.
Hej, Ryder, co tam?
Potrzebny nam dźwig. Liczymy na ciebie.
Rubble śpieszy na pomoc.
Chase, sieć!
Wow! Sieć!
Dobrze, Rubble, opuszczaj linę.
Jasne. Zaczynamy!
Tak!
O!
Teraz zabierzemy te słonie do małej gildy. Gotów, Rocky?
Gotów!
Juhu! Nareszcie! Idealne foto! Ojcz!
To psi patrol! Na ratu! <laughs> Jestem cały.
Marshall, zrób prześwietlenie chorej nogi Jake'a. Sprawdzimy, czy nie jest złamana.
Rentgen! Mm. Nie widać złamanych kości. To tylko zwichnięcie.
Mam szczęście.
Marshall zrobi ci opatrunek.
Jeden bandaż na stopę.
Nieźle.
Możesz na niej stanąć?
No nie wiem. Aj! Raczej nie.
Marshall?
Kula!
Proszę bardzo.
O, dzięki, Marshall.
Nie ma sprawy.
Dobrze, pieski, wychodzimy z jaskini.
Za mną!
Udało się!
Dziękuję wam, pieski. Spisaliście się na medal. Znowu.
Ważne, że się udało. Jeśli będziesz znów potrzebował pomocy, to nas wezwij.
A w zasadzie to potrzebuję do domu.
Mamy cię podwieźć? Bez problemu. Marshall pomyślał i o tym.
Ha!
Możemy ruszać!
Świetnie!
Pa, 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 patrol nasz.
Ach, wreszcie w domu. I noga już tak nie boli.
Rubble był taki dzielny.
Byłem? Znaczy, pewnie, że byłem.
Oczywiście! Nic nie powstrzyma super psa!
To nic takiego. Ha? O, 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 pa, pa, pająk! O, dzięki, Ryder.
Nie ma sprawy, Rubble.
Nigdzie jej nie widać.
Ice powinna przelatywać obok góry Jake'a właśnie teraz.
Tam leci! Ice, widzimy cię! Słyszysz nas?
Ale nie widzę! Mam pełno dymu w kabinie. <laughs> Ła! Uff! Trzeba mieć sokole oko, żeby latać między drzewami. Ła! To prawdziwy sokół! Ue! Fu. Hej, ptaszku! Oto twój obiadek!
Niezły rzut, Ice! Sokół złapał rybę zamiast mnie!
Nie ma sprawy, Sky, ale miałyśmy szczęście. Wow! Wygląda na to, że się skończyło!
Nie martw się, Ice, poleć za Sky. Chase przygotował ci lądowisko na polu farmerki Yumi.
Śmiało, Ice, poprowadzę cię!
Jestem tuż za tobą.
Wspaniałe lądowisko, Chase, ale Sky musi je dobrze widzieć.
Robi się! Wow! Latarka!
Dobrze, ale to wskazuje tylko, gdzie stoimy. Musimy jakoś oświetlić ten pas. Rocky, masz może jakieś stare latarki, co?
Pewnie, kilka się znajdzie. Dobry pomysł, Ryder. Chase się tym zajmą.
I Rocky się tym zajmą! Taśma!
Powinnaś już być blisko farmy, Sky. Wypatruj naszych świateł.
Rozumiem! Widzę światła, Ryder! Prawie jesteśmy, Ice!
O nie! Chyba nie dam rady! Samolot spada zbyt szybko! Muszę skakać!
Jejku! Ryder! Ice będzie musiała wyskoczyć!
W ciemności nie będzie widziała, gdzie ma lądować.
Mm.
Właśnie! Ice, a chodziłaś kiedyś po skrzydle?
Tak, to moja ulubiona sztuczka!
Nigdy nie widziałeś, jak ona chodzi po skrzydle? Przecież robi to najlepiej na całym świecie!
O, dziękuję, Sky.
Świetnie! Sky, zrzuć jej linę i uprząż z helikoptera. Jeżeli wyjdzie na skrzydło i uda jej się zaczepić, to nie będzie musiała skakać.
Jasne, Ryder! Słyszałaś, Ice?
Wychodzę na spacer!
Leci uprząż!
O!
Uważaj, Ice!
Ech, niestety! Wybacz, Sky, ale jej nie złapię! Mam spadochron, muszę skakać!
Spróbujmy jeszcze raz! Podlecę tak blisko, jak umiem!
Mam ją!
Złapała się!
Jupi!
Świetnie, Sky! Czekamy na was na farmie!
Zaraz będziemy!
Ryder, sprawdzisz, co z Amelią?
Pewnie, ale kto to taki?
Samolot! Każdy pilot nazywa swój samolot.
Rozumiem, mogę śledzić lot Amelii stąd. Wygląda na to, że wpadnie do wody. Chase, pojedź nad zatokę i wyciągnij ją szybko, zanim zatonie.
Chase się tym zajmie!
Mówi Marshall, jak mogę pomóc?
Marshall, zabierz sprzęt medyczny. Zbadasz Ice, jak wyląduje.
Już się robi.
Psi Patrol rusza do akcji!
Leci Sky!
Tak! Juhu! To fajniejsze od chodzenia po skrzydle. Może dodam to do pokazu. Ech. Dzięki, Sky!
Nie ma sprawy, Ice! Nie wierzę, że to ja ją uratowałam.
Ona musi być gdzieś tutaj. Tam weszła! Zaczekajcie tutaj, a ja ją znajdę.
Czekaj! Nie pozwolimy ci pójść samemu, prawda?
Stój! Ach, dobra, nie pozwolimy.
<laughs>
Uuu. Uuu, uuu. Światło! Tutaj jest! Raczej była.
Jej, to miejsce jest super!
Mówimy na to świątynia Królowej Małp. Legenda mówi, że gdy ktoś zdejmie naszyjnik z posągu, cała świątynia runie. Ze złodziejem.
No nieźle.
Tutaj jest! Chase, zajmij ją czymś, ja wezmę telefon.
Super szpieg Chase się tym zajmie. Uuu. Lina! O. Hej, Mandy! Popatrz tylko na to! Wow! Przystawki! Tego na pewno nie umiesz. Wow! I w tył! Całkiem fajne, nie?
Jej, wspaniale, Chase!
Hej, ty też sobie nieźle radzisz na linie, Mandy.
Doskonale, Chase! Mam komunikator!
Dobrze, a teraz stąd wychodzimy.
Zaczekajcie, tylko zrobię kilka zdjęć.
Proszę, Ryder, zanim stanie się coś złego.
Dobrze. Dalej, Mandy! Idziemy!
Nie, Mandy! Zabrała naszyjnik! Teraz wszystko się zawali! W nogi! A, szybko!
O nie! Utknęli!
To ta klątwa. Musimy odłożyć naszyjnik na miejsce.
Sky!
O, o, o.
Jak mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie. Ale ten wielki głaz zablokował wam wejście. Potrzebna nam pomoc.
Rubble, potrzebujemy twojego spychacza w ruinach i to szybko!
Już tam jadę, Ryder! Rubble śpieszy na pomoc!
Ten głaz zablokował im wyjście. Ryder, Carlos i Chase utknęli w środku.
Użyję mojego młota, żeby go rozwalić. Może wtedy się wydostaną. O-o!
Tylko jak mamy odłożyć ten naszyjnik?
Czas na super szpiega Chase'a!
Wow! Szpiegowskie okulary! Wow, wow! Lina! Och, uciekła. Wow! Światło!
Upuściła naszyjnik! Teraz mamy szansę! O! A! A! O! O!
Ostrożnie!
Uff, jestem cały! Już! Chyba się udało!
To prawda!
Dobrze, więc wychodzimy!
Chowaj młot! Łopata!
Ryder, Rubble usunął kamienie sprzed wejścia. Sprawdźcie, czy już się wydostaniecie.
Jest za ciężki! Musi być inny sposób na zrobienie przejścia.
Udało się!
Tak! Z pomocą naszej sprytnej małej małpki.
Pa, Mandy! Na razie!
Dzięki, że nas wyciągnęliście.
Wystarczyło tylko zawołać o pomoc.
I co to za zapach? Ryba, ryba i znów ryba. I jakiś całkiem nowy zapach. Nic nie powstrzyma super szpiega. Wow! Przysawki! Hej, nie widzicie, że ja tutaj pracuję?
Przeszukaj pokład, Chase. My z Zumą sprawdzimy pod wodą.
Hmm. Ale jest już ciemno. Lepiej założę szpiegowskie okulary. Go! Aha! Ślady prowadzą do tego włazu. Myślisz, że się tu ukryjesz, he? Mam cię!
I co tam znalazłeś, Chase?
Znalazłem gumową kaczkę.
<laughs> O, hurra! Znalazłeś pana Kaczora! Haha, a nie wiedziałem, gdzie on się podział. Dzięki, Chase. Dobra robota.
Chase! Pułapka! Wyłożymy przekąski na pokład i zwabimy złodzieja.
Szpieg Chase się tym zajmie.